Niech będzie odpalony. Szukasz takiego motocykla? Chcesz kupić GS-a 1150? Obejrzyj ten film. Powiem w nim parę słów o tym, gdzie i jak zajrzeć, żeby uniknąć potencjalnej tak zwanej miny lub dużych kosztów po zakupie takiego motocykla. Zapraszam do oglądania. Mimo iż najnowsze egzemplarze GS-ów 1150 mają w tej chwili około 20 lat, dalej są poszukiwanymi i pożądanymi przez wielu motocyklami. Motocykle te są niezawodne i trwałe, ale tylko jeżeli są zadbane i dobrze utrzymane. Jak więc wyłowić taki właśnie egzemplarz, aby móc cieszyć się jego walorami przez długie kilometry, zamiast liczyć pieniądze na kolejne naprawy? Podejdźmy do tego po kolei i metodycznie. Wszystko zaczyna się oczywiście od długiego i żmudnego wertowania ogłoszeń. Niestety, praktyka pokazała, że najczęściej handlarze odpowiadają w zdawkowy sposób. Mówią: motocykl jeździ, skręca, hamuje, jest super, przyjedź, obejrzyj, na pewno będziesz zadowolony. Z kolei jeżeli chodzi o prywatnych użytkowników, jedni są bardziej zorientowani na temat stanu technicznego swojego motocykla. Wiedzą dużo, mogą dużo poopowiadać. Inni z kolei czasem nawet nie są świadomi, że coś z ich motocyklem jest nie tak i że działa on nieprawidłowo. Tak więc bardzo istotne są oględziny danego egzemplarza. Gdy już wykonamy dziesiątki telefonów, to pora obejrzeć konkretny sprzęt. Ja pokażę Wam wszystko na przykładzie mojego motocykla. Tak będzie chyba najprościej. Pamiętajcie o tym, że im więcej sprawdzicie, w im więcej miejsc zajrzycie, tym lepiej dla Was. Po pierwsze, ewentualna negocjacja ceny, po drugie, właśnie odsiew egzemplarzy, które wymagają zbyt dużych inwestycji i po prostu nie warto ich kupować. Pamiętajcie również, żeby przynajmniej nie od razu nie jechać na drugi koniec Polski. Warto poszukać egzemplarzy tych bliżej. Po pierwsze, żeby obejrzeć kilka sprzętów, żeby mieć jakieś porównanie. Po drugie, moim zdaniem szkoda straconego czasu i kilometrów, gdyż ryzyko, że sprzęt okaże się jednak nie taki, jak Wam odpowiada, jest dosyć duże. No ale w końcu do rzeczy. Obejrzyjmy ten motocykl.
Według mnie, oglądając motocykl, dosyć istotne jest tak naprawdę pierwsze wrażenie. Można wtedy ocenić, czy motocykl przypomina motocykl, czy są ślady jakichś wypadków, napraw, czy zbiornik jest niepognieciony, czy jest oryginalny lakier na nim, czy niepopękane są plastiki, czy ogólnie czegoś nie brakuje, takich rzeczy jak błotnika, tego tylnego błotnika, czy nie brakuje na przykład kanapy pasażera. Można na tym etapie wychwycić, czy są jakieś takie, tak jak tutaj, drobne uszkodzenia tapicerskie. Co prawda tym się nie jeździ, ale jeżeli chcielibyśmy mieć motocykl naprawdę ładny, trzeba wziąć pod uwagę, że takie rzeczy trzeba również naprawić, a więc wydać na nie pieniądze. Można zobaczyć, kiedy zostały wyprodukowane opony, czy nie są zbyt stare, zużyte, sparciałe. Tak samo na przykład, czy nyple nie są pordzewiałe, czy szprychy nie są pordzewiałe, w jakim stanie są obręcze kół, czy nie ma na nich śladów jakichś wypadków. Ja również na tym etapie zaglądam na przykład w takie miejsca, patrzę, czy tu śrubki są oryginalne. To może świadczyć albo o jakichś naprawach, albo o po prostu czyjejś niedbałości, że ktoś pogubił śrubki i wkręcił to, co miał. Stan ogólny motocykla, tak na przykład jak taki luźny i popękany kierunkowskaz, tak naprawdę z jednej strony niby przecież działa, ale jeżeli chciałoby się doprowadzić motocykl do lepszego stanu, trzeba tego szukać i wymieniać. Tak samo ogólny stan kokpitu, lusterka, czy są oryginalne, w jakim stanie są gumy, w jakim stanie są przewody. Niestety czasem ulegają degradacji i później też trzeba co najmniej poświęcić czas na to, żeby takie rzeczy ponaprawiać. No to teraz silnik. Jeśli stan ogólny motocykla spełnia nasze oczekiwania i decydujemy się dalej, że tak powiem, go oglądać, warto zwrócić uwagę na silnik i wszystko to, co jest dookoła niego. Czy te śruby są pordzewiałe, czy tu jest dużo rdzy. Bardzo często w motocyklach pochodzących czy to z Holandii, z Belgii, czy z Anglii, aluminium utlenia się, dlatego że jest tam dużo wilgoci, lakier schodzi, nie wygląda już tak dobrze jak tutaj.
I tak naprawdę to też niby tylko kwestia wizualna, ale później może okazać się, że jeżeli chcielibyśmy to poprawić, to tak naprawdę trzeba rozebrać cały motocykl w mak. W takich miejscach widać na przykład ślady drobnych uszkodzeń, jakichś gleb parkingowych, które niekoniecznie muszą dyskwalifikować motocykl, ale są to ślady jego mniejszych lub większych przejść. Motocykl, no mój niestety nie jest czysty, ale warto przyjrzeć się, jak wygląda ta pokrywa przednia, jeżeli jest tu dużo odprysków od kamieni, jeżeli ona jest zużyta, brzydka, może to świadczyć o bardzo dużym przebiegu. Warto oczywiście zajrzeć, ile jest oleju, jak on wygląda. Również takie kwestie jak na przykład osłony silnika. U mnie one są zdjęte, oryginalne, bo akcesoryjnych nigdy nie miałem, ale stan osłon pod silnikiem może powiedzieć Wam dużo o tym, czy motocykl był mocno tyrany w terenie, czy nie. Jeśli są ładne, proste, to raczej jeździł po asfalcie, nie zjeżdżał z drogi. Jeżeli są mocno pogniecione, może to świadczyć o tym, że motocykl dostawał swoje w ciężkim terenie. Jeżeli chodzi o hamulce, to jeśli egzemplarz, który będziecie oglądać, nie będzie miał ABS-u, to już chyba połowa sukcesu. ABS w tych motocyklach jest dosyć wymagający, jeżeli chodzi o jego serwisowanie. Trzeba pamiętać, aby regularnie wymieniać płyn hamulcowy, a i tak pompa hamulcowa, nie ta przy kierownicy, lecz pompa ABS-u, prędzej czy później wyzionie niestety ducha. Jeżeli pompa jest niesprawna, jej regeneracja, w zależności od tego, czy jest to ABS bez wspomagania, czy ze wspomaganiem, kosztuje pi razy oko około 800 do 1000 euro. To spory wydatek, a zwłaszcza z egzemplarzami, które miały wspomaganie. Przy niedziałającej pompie hamulce również są bardzo słabe. Z doświadczenia wiem, że zazwyczaj się kończy to po prostu wycięciem ABS-u i jego likwidacją. Nie jest to aż tak do końca proste, ale wykonalne. Zobaczcie natomiast, w co jeszcze warto zajrzeć, jeśli chodzi o hamulce. Sprawdzając układ hamulcowy, oprócz oczywiście sprawdzenia stanu klocków, które są tak naprawdę dosyć tanie i mało istotne, jeżeli chodzi o stan układu hamulcowego, jest je stosunkowo łatwo wymienić, to lepiej poświęcić trochę uwagi na na przykład tarcze hamulcowe. Jeśli są zużyte, to ich wymiana jest znacznie droższa niż klocków. Warto sprawdzić również na przykład, czy tarcze nie mają tutaj nadmiernego luzu. Co prawda zestawy naprawcze tutaj są dostępne, ale kosztują parę złotych. Również oczywiście warto zerknąć na tył, jak ma się tarcza, jak mają się klocki. Oprócz tego działanie hamulców to działanie pompy, poziom płynu, ale również tutaj warto ocenić stan chociażby tych śrubek, czy nie jest tu nagrzebane, czy czegoś nie brakuje, czy nie ma wycieków, czy klamka nie ma za dużego luzu, jak działają hamulce. Co prawda bez odpalonego silnika, jeżeli mamy układ ABS, zwłaszcza ten ze wspomaganiem, hamulce nie będą tak fajne jak później po odpaleniu silnika. Ale to będziemy weryfikować później. No to teraz parę słów na temat układu jezdnego i przeniesienia napędu. Warto również zagłębić się w układ jezdny i podwozie. Mój motocykl niestety ma zdemontowaną podstawkę centralną. Nie mogę więc Wam pokazać, jak powinno się to sprawdzić. Jeżeli będzie miał podstawkę centralną, warto postawić motocykl na niej tak, żeby uniosło się najpierw może na przykład tylne koło. Warto poruszać nim na boki, trzymając tu na górze i tu na dole, żeby sprawdzić, czy nie ma luzów. Luzy mogą być zarówno w przekładni głównej, tam są dwa łożyska, jedno duże z tyłu, tutaj drugie mniejsze. One mogą dostawać luzów, ale również mogą dostawać luzów łożyska tutaj przy wahaczu z tyłu. Zarówno usterki, konieczność wymiany łożysk w dyferencjale, jak i tych łączy się ze dosyć sporym kosztem, gdyż same części kosztują niemało. Na dodatek te łożyska dostępne są tylko w oryginale, a jeżeli chodzi o to duże łożysko dyferencjału, to praktyka pokazała, że wymiana na akcesoryjne, inne, nieoryginalne skutkuje tym, że robi ono dużo mniejszy przebieg. Warto zobaczyć, czy nie ma tu żadnych uszkodzeń, czy Na przykład guma, która jest tam głęboko między wahaczem a skrzynią biegów, nie zsunęła się. Trzeba tam wsadzić rękę i można ją pomacać. Jeżeli kardan będzie na wierzchu, że tak powiem, guma będzie pęknięta lub zsunięta, można się domyśleć, że trochę syfu będzie tam w środku, co oczywiście ma degradujący wpływ na krzyżaki, które są tutaj i tutaj. Jeśli chodzi o przód, warto sprawdzić łożyska w przednim kole. Oczywiście też chwytając koło tu i tu, gdy będzie ono w powietrzu, trzeba poruszać nim na boki, zobaczyć, czy nie ma luzu. Czasem w BMKach luzu dostaje również ten przegub. Tu też warto sprawdzić, czy nic się nie dzieje, czy wszystko jest sztywno i czy nic się nie rusza, gdy będziemy ruszać na boki za przednie, trzymając za przednie zawieszenie. Nie wolno zapomnieć o przyjrzeniu się również instalacji elektrycznej. Sprawdzając instalację elektryczną, warto sprawdzić działanie oczywiście wszystkich przełączników, świateł, działania kontrolek, podświetlania, ale warto również zwrócić uwagę, czy na przykład lampa nie pochodzi od wersji brytyjskiej, gdyż wtedy diagnosta na przeglądzie może Was po prostu wygonić za nieprawidłowo świecące światło. Wystarczy przyłożyć tu kartkę na zapalonym reflektorze i będzie dokładnie widać, w którą stronę snop światła jest odcięty. Warto również zajrzeć na przykład tu, pod kanapę, do tej skrzynki z bezpiecznikami i przekaźnikami. Tu, jak widzicie, wszystko jest na swoim miejscu i to nieważne, że czegoś tutaj na przykład brakuje. W różnych wersjach wyposażenia ilość zarówno bezpieczników, jak i przekaźników może być różna i jeśli wszystko działa, to nie ma powodu do niepokoju, że tutaj czegoś brakuje. Przy okazji można zobaczyć, czy tutaj też wszystko wygląda ładnie, czy są oryginalne śruby, czy motocykl nie jest wymęczony, czy pokrywa filtra powietrza wygląda tak, jak powinna wyglądać. Można również oczywiście przy okazji pokusić się o odkręcenie tych dwóch śrubek i zajrzenie, jak filtr powietrza wygląda. Sprawdzając dalej motocykl, warto Spróbować go uruchomić i słuchać przy okazji, jak pracuje rozrusznik. Czy wkleszcza się bez problemu, czy Bendix działa dobrze, czy nie ma tam niepokojących odgłosów, czy kręci żwawo, co może nam również powiedzieć coś o stanie baterii. Jeżeli silnik już uruchomimy, zobaczmy, czy będzie dymił. Co prawda jakaś drobna chmura na zimnym to nie jest powód do niepokoju, ale nie powinien dymić jak stary parowóz. Na tym etapie warto przyjrzeć się również pracy sprzęgła i hydraulicznego wyłącznika sprzęgła. Odgłosy przy odpalonym motocyklu, czy to z wciśniętym sprzęgłem, czy jak je puścimy, mogą co prawda trochę różnić się od siebie, ale warto sprawdzić, czy w żadnym przypadku nie ma jakiegoś zbyt głośnego hurgotania wydobywającego się czy to ze sprzęgła, czy to tu bardziej z tyłu. Taki wysprzęglik oczywiście jest dostępny i można go wymienić, czy to kupując używkę, czy nowy, jednak jest to mimo wszystko dosyć spory koszt. Przez cały czas trwania tego filmu zapomniałem o bardzo, bardzo istotnej kwestii, ale już nadrabiam ten błąd. Chodzi mianowicie o jazdę próbną. Nie wyobrażam sobie kupna motocykla bez odbycia właśnie krótkiej przejażdżki. Wtedy to można, a nawet należy sprawdzić, jaka jest reakcja na gaz, jaka jest reakcja po zamknięciu gazu, czy wszystkie biegi przełączają się swobodnie, czy żaden nie wypada na przykład przy gwałtownym przyspieszeniu. Trzeba również sprawdzić hamulce. Działanie ABS-u sugeruję sprawdzać tylnym hamulcem, bo jeżeli nie będzie on działał i tylne koło się po prostu zblokuje, jest to pół biedy. Natomiast jeżeli uślizgnie Wam się przednie koło, prawie na pewno dojdzie do wywrotki. W czasie jazdy próbnej trzeba sprawdzić, czy zawieszenia dobrze wybierają dziury, czy nie dobija, czy nie jest za sztywne. Można również wyczuć, zwłaszcza przy większej prędkości, czy na przykład koła nie są krzywe lub czy nie brakuje im trochę ciężarów. Pamiętajcie, że drgania pod dupą świadczą o tym, że dzieje się coś z tyłu. Drgania na kierownicy świadczą o tym, że dzieje się coś z przodu. Chociaż akurat w tym motocyklu niekoniecznie musi tak być, bo nie mamy tutaj klasycznego teleskopowego zawieszenia, tylko wahacz, który troszkę inaczej przenosi to, co dzieje się na przednim kole, na kierownicę.
Zdaję sobie sprawę, że przy wyborze konkretnego egzemplarza bardzo dużą rolę gra również ilość dodatków. Jakiś akcesoryjny wydech, stelaże pod kufry, kufry, gmole, dodatkowe torby, bagażniki itd., itd. Akcesoria takie mają duży wpływ zarówno na cenę motocykla, jak i oczywiście na jego atrakcyjność. Pamiętajcie jednak, żeby ilość dodatków nie przysłoniła Wam kwestii tych technicznych. Moim zdaniem łatwiej kupić kufry, czy to nowe, czy używane, niż drugi silnik, jeżeli okaże się on być zajechany. Decydując się na około 20-letni używany motocykl, musicie pamiętać o tym, że praktycznie na pewno będzie w nim coś do zrobienia. Oczywiście niektóre rzeczy trzeba będzie zrobić szybciej, inne trochę później. Musicie dobrze kalkulować tak, żeby cena zakupu plus inwestycje nie wyszły więcej niż na przykład kupienie ciut droższego wyjściowo egzemplarza, ale takiego, przy którym do zrobienia jest nieco mniej. Znalezienie dobrego i zadbanego egzemplarza jest w przypadku tych motocykli dosyć trudne, ale nie jest niemożliwe. Można znaleźć egzemplarz, który jest w dobrym stanie, albo zrobić tak jak ja, kupić bardzo tanio egzemplarz, który ma potencjał, ale trzeba w niego trochę zainwestować. Jak widzieliście, w moim motocyklu to i tamto jest nieidealne. Jednak całość, to tak zwane pierwsze wrażenie jest dosyć dobre. I to zdecydowało o tym, że zdecydowałem się go kupić. Teraz sukcesywnie muszę robić, wymieniać to i tamto, żeby utrzymywać go w dobrym stanie i żeby ten stan jeszcze poprawiać. Warto w tym miejscu napomknąć również, że również moim zdaniem istotne jest, ilu motocykl miał wcześniej właścicieli. I jeśli na przykład przez ostatnie 2 lata było ich 5, no to powinna zaświecić się Wam czerwona lampka, dlaczego tak często przechodził on z rąk do rąk. W takich przypadkach bardzo często jest gdzieś dobrze ukryta mina i moim zdaniem warto się, jeśli nie wystrzegać takich motocykli, to przynajmniej bardzo uważnie im przyglądać. Bardzo dużą zaletą takich BMek jest to, że cały czas jest do nich bardzo dużo części, zarówno używanych, jak i nowych w ASO.
Co prawda nowe części bywają czasem drogie, ale jednak dużą zaletą jest to, że są. Co prawda oczywiście nie wszystkie. Nie każda śrubka, nie każdy wałek w skrzyni biegów jest jeszcze oferowany, ale jest tego dosyć sporo. To bardzo duży atut tych motocykli i ja między innymi właśnie dlatego zdecydowałem się właśnie na taką leciwą BMK. Mam nadzieję, że tym filmem, mimo iż na pewno nie zawarłem w nim wszystkich kwestii dotyczących oględzin używanego motocykla, to przynajmniej trochę rozjaśniłem Wam sytuację, jak to powinno wyglądać i gdzie zajrzeć. Oczywiście osobiście rekomenduję, żebyście zabrali na takie oględziny kogoś, kto naprawdę się na tym zna, lub po prostu zlecili je jakiemuś serwisowi. Pamiętajcie o tym, że pozorna oszczędność paru stówek na takich oględzinach może kosztować później wiele wydatków przy remoncie, który nie był przewidziany. Jeżeli uważacie, że ten film był wartościowy i potrzebny, dajcie proszę lajka. Zachęcam również oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.